Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jolanta Redmann, Wiara, Nadzieja i Miłość. Szukamy ich przez całe życie, w zaułkach nocy, w świetle dnia i z każdym słowem wyszeptanym błagamy o ten cenny dar. Wiara, nadzieja, no i miłość. To bez nich życie traci blask, stoją tuż obok dnia każdego, by poprowadzić nas do gwiazd. Bez wiary trudno iść przed siebie. Ona jest życia fundamentem, jak najcenniejszy kierunkowskaz wskazuje to, co ważne, piękne. Nadzieja przy nas zawsze stoi, na wielkiej łące pośród wzgórz, z uśmiechem tuli nas w ramionach wśród życia trosk i ciągłych burz. A miłość? Bez niej nic nie znaczy. Kolejny krok, kolejny dzień, ona nam wszystko wytłumaczy. Ona nadaje życiu sens. Niech przy nas trwają nieustannie i w naszych sercach znajdą dom. Wiara z miłością i nadzieją od zawsze blisko siebie są. Czytał Bogdan Dmowski.